Przecież to był świetny tekst. Dlaczego kazałam napisać mojej kursantce jeszcze raz tekst, skoro napisała opowiadanie na dwadzieścia dziewięć punktów na trzydzieści? Świetny tekst. dwadzieścia dziewięć punktów na trzydzieści. Tyle dostała moja kursantka z programu Napisz i zdaj, którą przeprowadziłam wczoraj symulację egzaminu. Cześć, jestem Marta, doświadczona nauczycielka i egzaminatorka i przygotowuję obcokrajowców do egzaminu na poziomie B jeden z języka polskiego i pomagam zdać ten egzamin bez stresu. W czasie naszej rozmowy okazało się jednak, że Ala nie pisała tego tekstu siedemdziesiąt pięć minut, tak jak um, byłoby to na egzaminie, tylko pisała ten tekst dłużej. Co z tego wynika? Miała więcej czasu, żeby ten tekst przemyśleć, żeby napisać na brudno, później przepisać. No, miał bardzo mało błędów, pismo było piękne, czytelne, wszystko było cacy, cud, miód, malina po prostu. Ale jaką lekcję z tego możesz wyciągnąć ty i jaką lekcję może z tego wyciągnąć Ala? Pamiętaj, że na egzaminie będziesz miał, miała siedemdziesiąt pięć minut, nie więcej. Więc warto faktycznie przećwiczyć pisanie w siedemdziesiąt pięć minut. I rozumiem, dlaczego Ala to zrobiła. Chciała napisać dobry tekst. No i jej się udało, tak? Ale zajęło jej to więcej niż siedemdziesiąt pięć minut. Co teraz można z tym zrobić? Powiedziałam Ali, że skoro napisała naprawdę świetny tekst, to ona naprawdę zna język polski bardzo dobrze. Jest w ogóle samoukiem, uczyła się języka polskiego sama przez dwa lata. Nie chodziła na żaden kurs i też jej powiedziałam, że ma świetny słuch, świetną inteligencję językową. No, no rewelacja, mało kto tak dobrze uczy się języka sam. No ale wiesz, że masz siedemdziesiąt pięć minut. To usiądź i napisz tekst w siedemdziesiąt pięć minut. Niech będzie słabszy. Niech, niech będzie nieidealny. Właśnie o to chodzi. Na egzaminie będzie stres. Będziesz już zmęczona, będziesz bardzo zmęczona po słuchaniu, czytaniu, gramatyce. Będzie bolała cię ręka. Więc w domu, w bezpiecznych warunkach napisz ten tekst w siedemdziesiąt pięć minut. Najpierw spróbuj na brudno i zobacz, czy w ogóle zdążysz napisać i na brudno, i przepisać. I jeszcze dodaj sobie jakieś dziesięć minut dodatkowego stresu, bo na egzaminie na pewno ten czas będzie inaczej ci płynął. I nawet jak napiszesz taki nieidealny tekst, no to właśnie to jest, to jest to, co naprawdę sprawdza, czy ty zdasz egzamin. Oddaj do sprawdzenia tekst, który nie ma idealnego zakończenia. Może w ogóle nie zdążysz napisać tego zakończenia i zobacz, ile punktów byś dostał, dostała w takiej sytuacji. Czy byś zdał egzamin. Oddaj tekst, który powiedzmy pisałeś, pisałaś na brudno, pięknie, ładnie, elegancko, ale później nie zdążyłaś tego przepisać na czysto. I już pisałaś mega szybko, litery były nieczytelne i tak dalej. Zobacz, czy taki tekst zdałby egzamin. Musisz spróbować napisać tekst w takich warunkach jak najbardziej zbliżonych do egzaminu. Chcesz sprawdzić, czy zdasz egzamin? Napisz do mnie wiadomość, umówimy się na symulację egzaminu.